Stworzymy najlepszego piłkarza Górnika Zabrze.
Lewa noga.
O, Lukas Podolski.
Prawa noga.
Musiolik.
Podania.
Rasak.
Mm, szybkość.
Anali.
Dribbling.
Anali.
Um, inteligencja boiskowa.
Anali umie spieprzyć niektóre rzeczy. Ale umie spieprzyć. No, no. O kurde, e, inteligencja, no wszyscy. Wszyscy są inteligentni.
Czyli, a jakby się jednego wybrać?
A, dam tak jakoś dziwnie, Rasak.
Dobra.
Dam go tak jakoś dziwnie.
Sobie jeszcze.
No dawaj, dać stopa, żebyś ten pomyślał? Dobra. No dawaj.
Najlepsze wykończenie.
Najlepsze wykończenie. To Enali, ty już tam papa. No Podolski umie fajnie dupnąć, ale to jednak wiesz, o co chodzi, nie? Wiesz, wiesz, kumasz. No dam tego Podolskiego. Czemu by nie? No co prawda spieprzył tego wolnego.
Najmocniejszy strzał.
No to Podolski dupnął z połowy boiska.
No i to koniec.
No i to najlepszy piłkarz się nazywa...
Albo nie.
Koniec? No to narka.